Dzień dobry. Witam się z Wami we wtorek. Cześć. Celebryta już jest. Jeszcze tutaj nie zrobiłam metamorfozy grządki, ale to już myślę, że jutro zrobię. Mam taki orzech. Jego muszę stąd wyeksmitować. Jak ktoś chce, to piszcie, wyślę. I jeszcze zaraz Was zaprowadzę do tego, Boże, tego lilaka, co jest taki malutki i dopiero teraz kwitnie. Proszę bardzo. To jest właśnie ten lilak bez. Niepozorny, ale pachnie po prostu jak lilie. Jak się koło niego stanie, tak w kościele. Dosłownie. Muszę poszukać odmiany, bo nie wiem, co to za odmiana jest. Naprawdę. Tutaj są moje irysy. Są bardzo duże. <laughs> Już się dziwię. Pachną tak słodko. A ty jesteś niedobry. Kola mi atakujesz. Muszę chyba go wykastrować. Żuraweczki idą. A słuchajcie, te iryski to przetrwały mi całą zimę. One były po prostu, nawet nie zmarzły te liście. Zimozielone czy co? Żuraweczki mi idą, ale ślimaki. Ślimaki i ślimaki. Tam to fioletowa, taka ładna. Begonię teraz sadziłam, przezimowała mi w domu, wydłużyła się tak trochę i te wydłużone końcówki włożyłam. I rośnie. Funkie mi ładnie poszły. No, muszę po korę po prostu jechać i tutaj jak już poczyszczę, to wszystko muszę przykryć korą. Tak, nie zapominajka. A to moja róża, ale widzę, że ją atakuje. Chmiel. Chmiel tam rośnie. O, to wszystko to chmiel. Śliwka. No i ta róża, muszę się oddalić. Ta róża taka jest, słuchajcie, do budynku praktycznie. Jeszcze tutaj do tyłu można iść. O, no pozyskuję z niej owoce, ładne ma owoce duże.
Piękna jest, pachnie. Duża. Patrzcie, jaka miłość. Kolo przyszedł. <laughs> Ten się na niego patrzy. Koluś. Kolinka. Kolo przyszedł, był, zjadł. Nie wiem, co on ma tam znowu po boku. Boże, to jest... O, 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 o. Buziaka dajcie sobie, nie będziecie się tu bić. Kolo jest wykastrowany, ten nie. Ale zobaczcie, o ile mniejszy jest, co? Kolo umie od małego. Koluś. O Jezu. Koluś się stęsknił. Nie wiem, gdzie on był. Dzień go nie było. Tak? O, o, o! Widzicie? To małe mnie broni całkowicie. Jezu. Tak, a ty rozdzielaj. Rozdzielaj. Wiecie, co miałam dzisiaj robić to ciasto, ale nie zdążyłam. Te gadziny wykąpane, zamknęłam, bo one wchodziły coraz. Wykąpane, żeby już na noc nie kąpały się, bo nie wiem, czy wyschną. Ale patrzę, że im ciepło. Nie wiem, może tutaj zostaną dzisiaj. W tej budzie, po Pipinie. Pipin w domu nocuje. No, siemano. Niedobrze. Po cholerę tu wchodzisz? Złaź. Złaź, bo kaczki się boją. Takim ciepło, gorąco dyszą. Może je tu zostawię na noc. Tylko oczywiście je dobrze zamknę, bo wiecie, to coś, lis czy co? Nie wiem, co to jest. Wygląda mi na szakala złocistego. Dobra, idę wam pokażę, co mi kozy dzisiaj zrobiły. <laughs> Po prostu ręce opadają. Ojej, jak tu bzyczy wszystko, już wam pokazuję. Za duży ten wybieg mają najwidoczniej. O, to tu. Proszę, to na szybko tak zabezpieczyłam. I buszowały tutaj u sąsiada. Proszę, świerk. Świerk, nie wiem, czy widać. O tam. O, kikut. Tutaj obgryzły, nie wiem, co to jest. Do bzu się jeszcze nie dorwały. No.
W rzepak nie poszły, bo tutaj w tym roku rzepak. No ale tutaj poprzebywała sobie, ja wychodzę, patrzę, a ona u sąsiada. I sobie weszła tędy. I to ta największa, szara fela. Kaszana tak zwana. No. Polecam kozy, są po prostu... Z nimi nudzić się, to nie będziecie się nudzić. Na 100%. Tutaj jakiś drut oplątałam. No nie wiem, tutaj chyba trzeba po prostu na tych łączeniach dodatkowe takie przęsła dać, nie? Nie wiem, kupić połowę ilości tutaj, co jest, i po prostu je poprzecinać i na tych łączeniach, na słupkach po środku zastosować. Nie wiem już, bo po prostu ja już nie wiem. No. To coś dalej grasuje, nie wygląda mi to na lisa. Tak ładnie, spokojnie dzisiaj. Nie wygląda mi to na lisa, słuchajcie, tylko wygląda mi to na szakala złocistego. Popatrzcie sobie tam zdjęcia szakali złocistych. To jest gatunek inwazyjny i udokumentowane jest po prostu rozmnażanie w Polsce. Udokumentowali. No, także tak. Tak ogrodzenie wygląda, słuchajcie. Po prostu między słupkami to wszędzie jest takie coś. Ładnie też tu jest. Kury siedzą dalej w kurniku, muszę znowu im sprzątnąć. O, patrzcie tu, ja tutaj specjalnie te gałęzie położyłam, bo też się kroiło coś niezłego, ale muszę więcej zabezpieczyć. No, także dzisiaj tego ciasta nie dałam rady zrobić. Kompot miałam też robić, ale myślę, że jutro to zrobię z rana. Pyknę i tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. I spokoju, spokoju wam życzę. A ja idę doić te wariatki.